To szósta edycja tej imprezy, jak mówi organizator turnieju i zarazem komendant Straży Miejskiej w Radomiu Paweł Górak, liczy się nie tylko rywalizacja sportowa.
To integracja środowiska mundurowego. Na co dzień mamy stresogenne środowisko, spotykamy się z różnymi ciężkimi przypadkami, więc trzeba się zintegrować, trzeba się spotkać gdzieś na niwie sportowej.
Do pomocy włączyło się również występujące w Kampeon P Lidze Okręgowej Centrum Radom.
My jako Klub Sportowy Centrum jesteśmy tutaj współorganizatorem od drugi rok z rzędu. Dzięki dofinansowaniu z gminy miasta Radomia staramy się tutaj pomóc panu komendantowi w organizacji tego turnieju, ponieważ traktujemy to jako jedną z naszych misji takich statutowych klubu, żeby po prostu tą rekreację i sport także rozwijać poza rozgrywkami ligowymi w naszym klubie, ale także właśnie dla różnych grup środowiskowych naszego miasta.
Pozytywnie do całej imprezy podchodzili również zawodnicy.
No, jak najbardziej na plus. Dotyczy integracji służb mundurowych tutaj w naszym mieście, w regionie mazowieckim. No jak najbardziej. No. Mi jest dane po raz drugi uczestniczyć w tym turnieju. No. No i jak najbardziej na plus.
W służbach mundurowych pracuje wielu zawodników, którzy na co dzień występują w rozgrywkach ligowych. Komendant Straży Miejskiej w Radomiu Paweł Górak jest szkoleniowcem drogowca Jedlińsk, a czołowym strzelcem lidera Kampeon P Ligi Okręgowej jest inny reprezentant straży Michał Kucharczyk. W barwach tej samej drużyny wystąpił też obecny grający trener A-klasowej Oronki Orońsko Daniel Grymuła.
Mamy tutaj do czynienia z zawodnikami ligowymi, choć nie tylko. I poziom z tego tytułu jest dość wysoki.
Ostatecznie mimo silnej kadry Straż Miejska zajęła szóste miejsce. Na najwyższym stopniu podium stanęli reprezentanci Aresztu Siecznego w Radomiu, którzy w finale pokonali Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej 2-0. Na najniższym stopniu podium stanęli przedstawiciele Pogotowia Ratunkowego.